Każdego roku dziewiątego sierpnia obchodzimy Światowy Dzień Miłośników Książek. Na tę okoliczność w ramach cyklu Kartka z kalendarza na fanpage'u Powiatowego Urzędu Pracy w Piekarach Śląskich oczywiście nie może zabraknąć odpowiedniego postu. Czytanie książek, jak mawiała Wisława Szymborska, to najwspanialsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. Dlatego też witam w odcinku specjalnym podcastu Sukcesologia. Odcinku, którego głównymi bohaterami będą inspirujące lektury. Jednak zanim przejdę do polecania kolejnych tytułów, chciałabym przedstawić kilka, a konkretnie siedem ciekawostek na temat książek i czytelników. Ciekawostka pierwsza. Nie wiadomo, kto jest pomysłodawcą Światowego Dnia Miłośników Książek i nieznana jest też konkretna data, od której obchodzi się to święto. Osoby lubiące czytać oficjalnie celebrują ten dzień właśnie od dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Jedną z pierwszych osób, która wspomniała o tej tradycji na swoim blogu, jest Michelle Stockard-Miller, prowadząca stronę True Book Addict. Ciekawostka druga. Najstarszą książkę spisano cztery tysiące lat temu. Jedną z najstarszych książek jest sumeryjska opowieść o Gilgameszu. Starożytna epopeja spisana na tabliczkach z gliny blisko cztery tysiące lat temu. Pierwsze książki bowiem powstawały na różnych materiałach. Poza gliną były to papirus wykonany z trzciny, pergamin wyrabiany ze skóry zwierzęcej i papier stworzony z rozdrobnionych szmat. Ciekawostka trzecia. Dawniej książki przywiązywano do półek łańcuchami. W średniowieczu, aby zapobiec kradzieży cennych tomów, przykuwano egzemplarze do regałów łańcuchem. Na końcu łańcucha znajdowało się kółko. Przypinano je do drąga przymocowanego nad stołem, stojącym pomiędzy regałami, przy którym siadywali czytelnicy. Ciekawostka czwarta. Na Uniwersytecie Harvarda znajduje się książka oprawiona w ludzką skórę. W dwa tysiące czternastym roku naukowcy z tej słynnej amerykańskiej uczelni ogłosili, że są pewni tego, iż jedna z książek znajdujących się w ich zbiorach została oprawiona w skórę człowieka. Utwór, który zyskał tak niezwykłą oprawę, nosi tytuł Przeznaczenie duszy i pochodzi z tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Ciekawostka piąta. Z książkami wiążą się specjalne terminy ważne dla czytelników.
Na przykład obawa, że zabraknie książek i nie będzie co czytać, ma swoją nazwę. To abibliofobia. Z kolei bibliosomia to angielski termin, którym określa się zamiłowanie do wąchania starych książek. Natomiast japońskie tsundoku oznacza manię kupowania książek, których wcale nie ma zamiaru się przeczytać lub na lekturę których zwyczajnie trudno znaleźć czas. Ciekawostka szósta. Najlepiej sprzedające się książki w historii. Dane dotyczące sprzedaży książek są umieszczane między innymi w anglojęzycznej wersji Wikipedii, a zebrano je na podstawie informacji udostępnianych przez oficjalne instytucje i instytuty badające czytelnictwo. Według nich istnieje pięć książek napisanych przez pojedynczych autorów książek, które sprzedały się w liczbie ponad sto milionów egzemplarzy na całym świecie. I tak w czołówce znajdują się Hobbit, czyli Tam i z powrotem Tolkiena, Harry Potter i Kamień Filozoficzny J K Rowling, o której mówiłam w pierwszym odcinku Sukcesologii, Mały Książę, chińska opowieść Sen Czerwonego Pawilonu, znana również jako opowieść kamienna, oraz I nie było już nikogo Agaty Christie. Ciekawostka siódma. Typy czytelników. Jest wiele podziałów na różne typy czytelników. Hermann Hesse, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie literatury z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, w swoim eseju On Reading Books przedstawił trzy typy. Pierwszy z wyróżnionych typów to czytelnik naiwny, ktoś, kto czyta treść dosłownie i nie doszukuje się w niej ukrytego sensu. Drugi to śledczy z wyobraźnią, czyli ktoś, kto wybiega wyobraźnią poza samą treść i czyta między przysłowiowymi wierszami. Natomiast trzeci typ to indywidualista, dla którego właściwie nie ma znaczenia, co tak naprawdę czyta. Wszystkie te informacje i ciekawostki możecie znaleźć w najpopularniejszym serwisie czytelniczym Lubimy Czytać. Jeśli nie lubicie czytać, najwyższy czas to zmienić, bowiem badania wykazały, że czytanie przynosi wiele korzyści dla zdrowia. Pomaga zmniejszyć stres, stymuluje umysł, poprawia pamięć i pomaga lepiej spać. Czytanie przed zaśnięciem pozwala zapomnieć o stresie minionego dnia i wyciszyć się. Książki pozytywnie wpływają na ludzki rozwój, uczą myślenia i pobudzają wyobraźnię. Przygotowałam dla Was dzisiaj siedem książek. Dlaczego siedem? Otóż trudno stwierdzić, na ile można wierzyć liczbom, jednak w oparciu o starodawne przesądy i tradycje związane z oddziaływaniem liczb, za szczególnie szczęśliwą, będącą symbolem doskonałości i zwycięstwa, była od wieków uważana właśnie siódemka. W Starym Testamencie siódemka pojawia się siedemdziesiąt siedem razy. Bóg miał stworzyć świat w ciągu siedmiu dni.
Istnieje siedem grzechów głównych, słynnych cudów świata było także siedem i dlatego ja, oprócz wymienionych siedmiu ciekawostek, chciałabym, korzystając z dzisiejszej okazji, przedstawić właśnie siedem książek. Pierwsza z książek to najpopularniejsza na świecie książka o tym, jak znaleźć pracę. Od trzydziestu lat najlepiej sprzedający się na całym świecie poradnik dla poszukujących pracy. Stała pozycja wszystkich list bestsellerów, od New York Timesa po Business Week, przetłumaczona na dwadzieścia języków, znalazła dotychczas dziesięć milionów nabywców na wszystkich kontynentach. Jej autorem jest guru doradztwa zawodowego Richard Bolles, a książka nosi tytuł Jakiego koloru jest Twój spadochron? To jedna z ciekawszych pozycji na rynku, będąca uniwersalnym przewodnikiem po ścieżkach kariery zawodowej. Będzie przydatna zarówno dla absolwentów, jak i dla osób, które chcą zmienić zawód. Mimo że nasz polski rynek pracy różni się od amerykańskiego, możecie w tej pozycji znaleźć sporo przydatnych informacji wpisujących się w nasze polskie realia. Jest wiele wskazówek o tym, co robić, aby znaleźć nową pracę i odnaleźć życiową pasję, wiele przykładów, praktycznych porad, instrukcji, ćwiczeń i inspirujących myśli. Na przykład takich jak ta. Większość poszukujących pracy, którym nie udało się znaleźć wymarzonej pracy, poniosła klęskę nie dlatego, że za mało wiedzieli o rynku pracy, ale dlatego, że za mało wiedzieli o sobie. Druga książka to Brian Tracy. Nie tłumacz się, działaj, odkryj moc samodyscypliny. To lektura, która niejednemu czytelnikowi wyleje przysłowiowe wiadro zimnej wody na głowę, uświadamiając mu, jak wiele może zyskać dzięki kontrolowaniu własnej osoby oraz ile traci narzekając, bo choć to oczywisty wniosek, na co dzień nie myśli się w kategoriach samodyscypliny. Książka jest zbiorem przydatnych wskazówek, metod, inspirujących cytatów, przykładów i ćwiczeń praktycznych. Poznacie różnicę między mechanizmem sukcesu a mechanizmem porażki. Przekonacie się, dlaczego tak cenną umiejętnością jest umiejętność narzucenia sobie dyscypliny i czemu warto wyznaczać sobie cele i dążyć do ich realizacji. Dowiecie się też między innymi, że warto mieć odwagę, by przezwyciężać lęki i wątpliwości, co zrobić, by wznieść się ponad przeciętność i że najlepsza inwestycja to po prostu inwestycja w siebie. Z tej książki pochodzi niezwykle motywujący cytat, który teraz przeczytam. Kiedy miałem dwadzieścia jeden lat, mieszkałem w klitce i pracowałem na budowie. Musiałem wstawać o piątej rano, żeby zmieniając trzy razy autobus, dojechać do pracy na ósmą. Do domu wracałem dopiero na dziewiętnastą, śmiertelnie zmęczony dźwiganiem materiałów budowlanych przez cały dzień. Zarabiałem tylko tyle pieniędzy, żeby przeżyć.
Nie miałem samochodu, prawie żadnych oszczędności i zbyt wielu ubrań. Nie miałem radia ani telewizora. Był środek mroźnej zimy, to też rzadko wychodziłem wieczorami. Zamiast tego, jeżeli miałem dosyć energii, siadałem w swoim malutkim mieszkaniu przy stoliku we wnęce kuchennej i czytałem. Pewnego wieczoru, gdy było już bardzo późno, a ja nadal siedziałem przy stole, nagle doznałem olśnienia. Pojąłem, że to jest moje życie. Moje życie wcale nie było próbą generalną, wprowadzeniem do czegoś innego. Ten spektakl już się rozgrywał, a ja byłem odtwórcą głównej roli. Miałem wrażenie, jakby tuż przed moją twarzą niespodziewanie rozbłysła żarówka. Spojrzałem po sobie, rozejrzałem się po swoim mieszkaniu i zastanowiłem się nad tym, że nawet nie skończyłem szkoły średniej. Moje kwalifikacje pozwalały mi tylko na wykonywanie prac fizycznych. Zarabiałem dość pieniędzy, żeby pokrywać bieżące wydatki, ale pod koniec miesiąca prawie nic mi nie zostawało. Zrozumiałem wówczas, że jeżeli nie zrobię czegoś w moim życiu, nic się nie zmieni. Nikt mnie w tym nie zastąpi. Tak naprawdę to nikogo nie obchodziło. W tamtej chwili uświadomiłem sobie, że od teraz jestem całkowicie odpowiedzialny za swoje życie i za wszystko, co się w nim dzieje. To ja za to odpowiadałem. Nie mogłem już dłużej tłumaczyć swojej sytuacji trudnym dzieciństwem ani błędami przeszłości. Odpowiedzialność spoczywała na moich barkach. Ja tym wszystkim sterowałem. To było moje życie i jeżeli nie zrobiłbym czegoś, żeby je zmienić, toczyłoby się bez końca w ten sam sposób. Po prostu siłą bezwładną. To objawienie zmieniło moje życie. Nigdy już nie byłem taki sam. Jeśli wciąż nie czujecie się przekonani do sięgnięcia po tę lekturę, powiem wam jeszcze tylko, że trzydziesty trzeci prezydent Stanów Zjednoczonych, Harry Truman, powiedział kiedyś: czytając biografię wielkich mężów, odkryłem, że pierwszym zwycięstwem, jakie każdy z nich odnosił, było zwycięstwo nad samym sobą. Samodyscyplina znajdowała się na pierwszym miejscu u nich wszystkich. Trzecia lektura, którą chcę Wam polecić, to siedem nawyków skutecznego działania Stephena Coveya. W Stanach Zjednoczonych sprzedano już dziesięć milionów egzemplarzy. To książka, która zachęca do samorozwoju i zarazem porządkuje myślenie o życiu, podpowiadając, jak wypracować w sobie niezbędne do skutecznego działania nawyki. Jest pełna licznych przykładów, które skłaniają do refleksji nad własnym zachowaniem i inspirują do udoskonalania siebie oraz relacji z innymi. To pewnego rodzaju przewodnik do tego, jak stać się lepszym człowiekiem, bo zawarte w niej treści można odnieść do różnych sfer życia, nie tylko do biznesu. Gdyby tak każdy człowiek przeczytał tę książkę i wcielił w swoje życie chociażby jakiś mały fragment, Świat z pewnością mógłby stać się piękniejszy. Czwarty tytuł to Ścieżka kariery zawodowej. James Waldrop i Timothy Butler. Jej autorzy są psychologami biznesu. Ta krótka publikacja amerykańskich ekspertów pomaga zrozumieć, dlaczego warto kontrolować swoją karierę, pomaga obrać ścieżkę aktywności biznesowej i pomaga rozpoznać, kiedy przychodzi czas na zmianę. Znajdziecie tu zestaw interesujących ćwiczeń i narzędzi wspierających w określaniu celów zawodowych i planowania kariery. Autorzy pomagają czytelnikowi przeprowadzić analizę etapu kariery i pozycji na drabinie rozwoju zawodowego oraz odkryć nowe możliwości w miejscu pracy. Jeśli ktoś z Was ma wątpliwości związane właśnie z karierą, to ta lektura zmotywuje Was do podjęcia właściwych decyzji. To książka dla tych z Was, którzy często zadają sobie pytanie, co dalej? Być może dzięki temu przewodnikowi znajdziecie odpowiedź, a Wasze wątpliwości co do dalszego rozwoju własnej kariery rozwieją się wraz z jej przeczytaniem. Prawa ludzkiej natury Robert Greene to piąta pozycja, którą chcę Wam polecić. To praktyczne i ponadczasowe kompendium wiedzy o ludzkiej naturze, sztuce obserwacji i interpretacji działań, dające inspirację do autorefleksji i pracy nad sobą. Rozkłada na czynniki pierwsze przyczyny ludzkich zachowań i ich konsekwencje, a także osiemnaście praw, które nami rządzą, na przykład prawo irracjonalności, zazdrości czy wyparcia. Książka zawiera dużo faktów i przykładów z historii, jak pokrętne bywają ludzkie zachowania i psychika. Po przeczytaniu jej doznacie olśnienia. Treść skłoni Was bowiem do refleksji i przeanalizowania relacji w Waszym związku czy w Waszej firmie i w relacjach koleżeńskich. Wówczas będzie Wam łatwiej dostrzec toksyczne zachowania innych, ukryte pod pozorem dobrych intencji i łatwiej Wam będzie z nimi walczyć, zwłaszcza że jako istoty ludzkie mamy tendencję do powtarzania pewnych wzorców zachowań i niejednokrotnie, gdy spotykamy na swojej drodze niewłaściwych ludzi, nie potrafimy rozpoznać, że mamy do czynienia z psychopatyczną jednostką. Prawa ludzkiej natury uczą również sztuki interpretacji sygnałów, które nieustannie wysyłają do nas inni ludzie. To książka, którą powinien przeczytać każdy, a zwłaszcza te osoby, które fascynują się relacjami społecznymi. Jeśli ją przeczytacie, na pewno będziecie do niej wracać. Szósty tytuł to Serce i portfel – Być sobą w pracy Dariusza Dumy. To skłaniający do głębszej refleksji poradnik rozwoju osobistego związanego z karierą. Będzie przydatny dla tych z Was, którzy planują zmiany, wybierają swoją drogę zawodową, rozwijają kompetencje, szukają nowej pracy, zastanawiają się nad zmianą zawodu czy branży, chcą awansować albo myślą o założeniu własnej firmy. Pomoże Wam odkryć wartości, które daje praca poza korzyściami materialnymi i pokażę Wam też, że nie warto się poddawać w razie niepowodzenia i każdy może, a co więcej powinien, odczuwać satysfakcję z pracy.
To jeden z lepszych poradników rozwoju osobistego związanego z karierą, gdyż zmusza do spojrzenia również na inne aspekty życia, na rodzinę, na wypoczynek, a nawet na aspekty duchowe. I na koniec książka, którą mogę określić jednym słowem: genialna. Człowiek w poszukiwaniu sensu, Viktor Frankl. Już sam opis widniejący na okładce skłania do przeczytania jej. Gdybyś w tym roku miał przeczytać tylko jedną książkę, powinno być nią dzieło doktora Frankla, Los Angeles Times. Autor przywołuje w niej swoje wspomnienia z obozu koncentracyjnego oraz wyjaśnia zasady logoterapii, wprowadzonej przez niego metody psychoterapii, będącej pomocą w odnalezieniu sensu życia. Według niego dążenie do znalezienia w życiu sensu jest u człowieka najpotężniejszą siłą motywacyjną. To bardzo wartościowa książka, która udowodni każdemu czytelnikowi, jak ważne jest posiadanie celu w życiu. Szczególnie powinny ją przeczytać osoby zainteresowane tym, co skrywają zakamarki ludzkiej psychiki. Ta książka stała się też inspiracją dla wielu współczesnych filozofów i myślicieli, a ja znalazłam w niej również definicję sukcesu wpisującą się w tematykę stworzonego przeze mnie podcastu Sukcesologia. Posłuchajcie. Nie gońcie za sukcesem. Im bardziej ku niemu dążycie, czyniąc z niego swój jedyny cel, tym częściej on was omija. Do sukcesu bowiem, tak jak do szczęścia, nie można dążyć. Musi on z czegoś wynikać i występuje jedynie jako niezamierzony rezultat naszego zaangażowania w dzieło większe i ważniejsze od nas samych lub efekt uboczny całkowitego oddania się drugiemu człowiekowi. Szczęście po prostu musi samo do nas przyjść i to samo dotyczy sukcesu. Sukces przydarza się nam, kiedy o niego nie zabiegamy. Trzeba słuchać, co nam podpowiada sumienie, a następnie realizować jego nakazy zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą. Dopiero wtedy przekonacie się, że na dłuższą metę, powtarzam, na dłuższą metę, sukces przychodzi właśnie do tych, którzy o nim nie myśleli. Tę niełatwą, lecz niezwykle wartościową książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu polecam z całego serca każdej i każdemu z Was. I zachęcam oczywiście do przeczytania wszystkich siedmiu lektur, o których mówiłam. I tu pozwolę sobie wrócić do symboliki liczby siedem. Liczba siedem pojawia się też w literaturze, najczęściej w baśniach. Kojarzycie pewnie zwrot za siedmioma górami, za siedmioma rzekami i siedmioma lasami. Znany bajkopisarz francuski Charles Perrault uwielbiał tę liczbę. W jego bajkach było siedem dobrych wróżek, siedmiomilowe buty, a bohaterowie często mieli siedmioro dzieci. Liczba siedem była bowiem uznawana za magiczną, za symbol kosmosu, stworzenia i mądrości. Przez wieki miała wyrażać doskonałość, do której przecież wszyscy w jakiś sposób dążymy w różnych dziedzinach. Może ta niezwykłość siódemki zadziała I któraś z omówionych przeze mnie książek naprawdę komuś pomoże, zmotywuje do podjęcia działań i zachęci do samodyscypliny albo do rozwoju zawodowego. Wszystkim wielbicielom książek życzę więc porywających, dopasowanych do nastroju i potrzeb lektur, zachęcając przy tym do zaglądania na kanały Powiatowego Urzędu Pracy w Piekarach Śląskich w mediach społecznościowych. Dziękuję za wysłuchanie tego specjalnego odcinka Sukcesologii i do usłyszenia.